W Wileńszczyźnie spotykam osoby, które gdzieś są w moim wieku i mówią, była dobra, była piękna, ale była sprawiedliwa. I jako nauczycielka, jako wychowawczyni rozumiała wszystkich tą biedę, która tam panowała. No, bo koledzy moi przychodzili boso z jakichś kilku wiosek, które były oddalone od Krupów. Także tam mama z nimi wspomagała ich. Wspomagała, jak żeśmy uratowała nas od Syberii poprzez błyskawiczną decyzję, to pokazała naprawdę klasę. Że to zrobiła tak precyzyjnie i tak, to trzeba było w momencie, kiedy tam był jeden dzień tylko, żeby podjąć decyzję i zniknąć. I tak zrobiliśmy i stamtąd zrobiliśmy skok do Ostrowi. I później całą wojnę tutaj była nie tylko opiekunką swoich dzieci, ale była opiekunką swoich dzieci, siostry swoich dzieci. Siostra straciła męża, straciła kilku synów, którzy musieli zniknąć, dwóch zostało. Sama wylądowała w Ravensbrück, a mama zaopiekowała się tymi dwoma pozostałymi i razem z nami tą czwórkę wychowywała poprzez całą wojnę. Teraz o niej mogę powiedzieć spokojnie, że mogę o niej mówić po prostu, że więcej nie tylko o ojcu, to jest sztuka, jest pełno opracowań i ludzie konkursy, które są, to są bardzo, bardzo ciekawe.
Czy chciałby pan usiąść? Proszę usiąść.
Można.